Siemka, siemka, siemka. Nigdy wam nie pokazywałem, ale wam pokażę. Druga palma, tadam, u szwagra. Nie ma jak to szwagier. Palmiarz. <laughs> Też ładna palemka. Tutaj już jest taka niespodzianka, że palemka kwitnie. O, tu jest drugie. Nie widać w tym słońcu. Palma też grubo ponad 2 metry. Ale wygląda super. O, jak dobrze. U siostry na huśtaweczce. Człowiek się pobuja. Widzi tylko palmy, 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 palmy. O, taki to pożyje.